Środek tygodnia, ładna pogoda, dzień wolny od pracy, jedziemy pochodzić po plaży. To przyjechaliśmy na miejsce, zaparkowaliśmy w miejscu wyznaczonym, gdzie można postawić auto na 2 godziny bez żadnych opłat. Jest ono przy głównej ulicy. Wiatr wieje zbyt mocno, także chyba Wam to opowiem przy komputerze, bo tutaj nie będzie mnie za bardzo słychać.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Kierowca bombowca. <laughs> To my spakowani jesteśmy w naszym kamperku i ruszamy w drogę. Pierwszy przystanek Woolacombe Bay. Miejmy nadzieję, że wbijemy się tam na nockę, a później ruszamy do North Devon, do naszych znajomych w odwiedziny na kemping. A jaki, to zobaczycie, jak będziemy na miejscu. No musimy wrócić plażą. <laughs> Z powrotem.